Włoskich zawodników z numerem 9. Po początku sezonu, kiedy Włosi w ogóle pokazali się ze znakomitej strony i niemal wszyscy, wyjąwszy Ceccona, zdobywali punkty pucharowe. Kolejne konkursy w wykonaniu Andrei Campreghera już nie tak dobre, nie tak skuteczne. No ale biorąc pod uwagę, że to jest jego pierwszy sezon, jeśli chodzi o starty w Pucharze Świata regularne, no to oczywistym jest, że musi powoli zbierać doświadczenie. Oj, oj, oj.
O!
No właśnie, wyglądało to bardzo niebezpiecznie już w powietrzu. Rzucało Campregherem we wszystkie strony, bo
108,5 metra.
no, jakby to ustał, to byłby rekord.
Tak.
108,5 metra, ale on miał prawie 2 metry na sekundę wiatru pod narty. Widzieli Państwo zresztą, co się działo w powietrzu. Na szczęście 22-letni zawodnik z Italii nie traci rezonu, nie traci dobrego humoru. Taka przygoda emocjonująca w powietrzu.
Tak jakby na mamucie poleciał 200 metrów.
No, biorąc pod uwagę rozmiar tego obiektu, to jakby poleciał 240 chyba.
<laughs> Mniej więcej. No tak, przekroczył o 4,5 metra rozmiar skoczni, bo ten rozmiar wynosi 104 metry. No na szczęście nic mu się nie stało.
No, z dużej wysokości lądował. Nic się nie stało, ale sponiewierało troszkę Campreghera. Niestety to, że upadł i otrzymał bardzo niskie noty, sprawiło, że jest dopiero na miejscu.